Aga, no to w takim razie zacznijmy od tematu, który elektryzował media przez ostatnie tygodnie. Kto będzie nowym prowadzącym i prowadzącą? No i Gosia Rozenek. Faktycznie media plotkarskie miały rację, drodzy Państwo. Cieszysz się?
Ale czy wy przypadkiem nie typowaliście Mateusza Hładkiego na partnera?
Ale mówimy o Gosi Rozenek.
A wiem, ale tak w ogóle mówimy teraz o typach <laughs> i spekulacjach.
To prawda, typowaliśmy. Typowaliśmy, aczkolwiek no ktoś nam o tym doniósł. No, może rozmowy takie były, no a ostatecznie wygrał Krzysiek Skórzyński, ale pogadajmy o Gosi, bo przecież się znacie bardzo długo.
Może to była taka zmyłka.
Cieszysz się na tę współpracę?
Wiesz, to ja myślę, że bardzo serdecznie witamy Gosię na pokładzie i że przede wszystkim to Gosia się cieszy <laughs> bardzo, bo wcale jej się nie dziwię. Dzień dobry to jest taki program, który też chciałam prowadzić i też długo o tym mówiłam. Ja się śmieję, że to są chyba takie dobrze poprowadzone afirmacje. Jak tak mówisz, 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 to się w końcu wydarza. Ja się cieszę, słuchaj, bo właśnie spełniłam swoje bardzo wielkie marzenie jeszcze z dzieciństwa. Kupiłam konia i w związku z tym będę miała dla niego odrobinę więcej <laughs> czasu.
O, proszę bardzo.
Więc szósta para, welcome.
Czyli jednak te plotki jakiegoś portalu, że prowadzący są zasmuceni nową parą, bo będą mieli miały mniej dyżurów, no to jednak...
Ale kto płaci za program?
No widzicie, drodzy Państwo, Agnieszka się cieszy.
To są zawsze... <laughs> Chciałam powiedzieć, że jakby to jest zawsze zastanawiające i takie zaskakujące ten poziom absurdu, który się czyta w tych... Jest coś takiego jak kontrakty. <laughs>
No właśnie, czyli wszyscy się cieszą. Masz jakieś rady dla Gosi? No bo ona jednak będzie świeżynką.
Nie, myślę, że Gosia powinna być sobą absolutnie. No i ona ma tak dużo doświadczenia w prowadzeniu programów. Może nie na żywo, ale tu z kolei ma Krzyśka Skórzyńskiego, który ma doświadczenie. Myślę, że jego nie jest w stanie nic zaskoczyć, bo jednak musiał w tym Sejmie <laughs> spędzić trochę czasu i no też umówmy się, bo prowadzenie programu śniadaniowego to nie jest jakaś potworna <laughs> filozofia, trzeba się po prostu do niego przygotować. Jak
Wprawy nabrać.
już się przygotujesz, to jest naprawdę 3/4 sukcesu, bo wiesz, o czym masz mówić. I człowiek, który prowadził w życiu jakieś programy, myślę, że nie powinien mieć z tym problemu. Jasne, że to jest, wiesz, kwestia ruchu w studiu, bo to logistyka, nasze przejścia, musisz opanować wiele elementów, ale to wszystko jest do zrobienia.
No właśnie, Gosia na pewno będzie teraz na świeczniku, będzie codziennie, tak naprawdę wiele osób będzie to oglądało i Szukało, doszukiwało się wręcz wpadek, czekało na te wpadki, będzie obserwowana w najdrobniejszych szczegółach.
Na tym polega telewizja na żywo, jakby elementem, no, jednym z atrakcyjnych elementów telewizji na żywo są wpadki.
No właśnie, ale pytanie do ciebie, czy ty jeszcze się czymś takim przejmujesz? Czy wracasz do domu po programie, czy wchodzisz w internet i szukasz, czy coś tam ktoś się do czegoś przyczepił?
Nie, wiesz co, my jeżeli... Kompletnie, kompletnie nie. My jeżeli z Ewą czasem mamy, tak ja się potrafię przejąć, ale to mniej więcej... <laughs> Ja się potrafię przejąć, ale to mniej więcej trwa do 5 minut od wpadki, <laughs> a potem zapominamy o tym. I jak sobie przypomnę, wiesz co, takie lata przed, przed, przed i prowadzenie innych programów, to ta skóra grubieje po prostu. To rzeczywiście, jak byłam młodsza, przejmowałam się strasznie, a dzisiaj.